Jednomandatowe okręgi wyborcze uważam za chybiony pomysł. W dzisiejszej demokracji moim zdaniem nie ma miejsca na takie rozwiązanie. Nie jest to demokratyczne. Uważam, że mogą trafić do polityki osoby z przypadku i to może przeciwko nam się obrócić.
Te JOW-y to jest bardzo różny system. Trudno mnie się osobiście, ja jestem za jowami, ale on musiałby być tak skonstruowany, żeby rzeczywiście społeczeństwo, poszczególni obywatele mogli wybierać ludzi ze swojego środowiska, ludzi, których, których znają. Z całą pewnością system partyjny też jest dobry, dlatego że on polaryzuje pewne poglądy, natomiast no, tu przy jowach być może, być może, nie znam dokładnie e, tych systemów, uniknęlibyśmy przypadkowych ludzi w Sejmie i w Senacie, takich, których no niekoniecznie byśmy chcieli, żeby byli naszymi reprezentantami.
Jeśli chodzi o JOW-y, uważam, że nie jest to najszczęśliwszy system. Uważam, że dobrze byłoby, aby był to system mieszany, bo obecna ordynacja niestety też uważam, że nie jest zbyt sprawiedliwa. Zatem, zatem wydaje mi się, że powinniśmy pójść w kierunku mieszanej ordynacji wyborczej. Wtedy dalibyśmy szansę lokalnym liderom zaistnieć, stworzyliśmy im w ten sposób możliwość bycia reprezentantami naszych spraw w Sejmie.
JOW-y się na dobrą sprawę nie sprawdzą wtedy, kiedy w ludziach będzie zło, kiedy w ludziach będzie przekupstwo i nie ma potrzeby, uważam, zawracać gdzieś tam w głowach społeczeństwu takimi hasłami czy takimi pomysłami, które są w moim odczuciu tanimi pomysłami, tanimi hasłami.
Nie jestem zwolennikiem JOW-ów, gdyż to prowadzi po prostu do, e, e, będą miały do czynienia największe dwie partie, a małe partie no niestety nie przebiją się.
Ja jestem przeciwnikiem JOW-ów. Każdy z nas zna sytuację, jaka panuje w Senacie, gdzie bardzo ciężko jakiekolwiek porozumienie, gdzie dochodzi często do konfliktów i w obecnej sytuacji, przy tej klasie politycznej, która teraz ma miejsce, przy tych konfliktach wewnątrzpartyjnych, wewnątrz parlamentarnych, no konieczne jest raczej odejście od, od pomysłu JOW-ów.
Jestem przeciwny JOW-om. Uważam, że JOW-y destabilizują system polityczny, a demokracja w Polsce nie jest jeszcze gotowa na to, żeby wprowadzać tego typu rozwiązania.
Jestem jak najbardziej za wprowadzeniem JOW-ów.
No, mamy do czynienia z JOW-ami chociażby w przypadku wyborów do Senatu. To jest klasyczny J O W.
W łonie Sojuszu Lewicy Demokratycznej bardzo różne opinie na ten temat funkcjonują. Jedni są jego przeciwnikami, inni zwolennikami. Skłaniać się powinniśmy, uważam, do tego, aby społeczeństwo wypowiedziało się na temat J O W-ów. Przyszły parlament powinien tu odegrać zasadniczą rolę.
Jeśli chodzi o J O W-y, to uważam, że w pierwszym rzędzie powinniśmy skupić się na, na innych rzeczach, jeżeli chodzi o ordynację wyborczą, jak na przykład zniesienie dotacji dla partii politycznych i zniesienie progu wyborczego. Na, na dzień dzisiejszy wprowadzenie J O W-ów zabetonowałoby już całkowicie w stu procentach naszą scenę polityczną.
O J O W-y oczywiście tak. J O W-y zmniejszają obszar, na którym mamy konkretną osobę reprezentującą obywateli, dlatego J O W-y są sensowne. Oczywiście te wszystkie mity, które są, krążą w mediach dotyczące szkodliwości i betonowaniu sceny politycznej, moim zdaniem są szyte przez partie, które chcą obronić status quo obecnego systemu.
J O W-y jest to temat oczywiście z racji tego, że startuję z Komitetu Wyborczego Kukiz piętnaście, mi dosyć bliski, jestem za J O W-ami, aczkolwiek nie gwarantuję, że będzie to rozwiązanie tak naprawdę korzystne dla obywateli, dlatego że boję się, że w przypadku, jeżeli J O W-y wejdą w życie, to mogą się dostać do, yy, czy do parlamentu, czy do samorządu, czy do europarlamentu ludzie, którzy po prostu mają pieniądze, którzy mają na kampanię, czyli ludzie bogaci. Czyli te J O W-y nie do końca mogą być jakby sprawiedliwe, obiektywne, ale jeżeli już, to powinno było się je wprowadzić znacznie wcześniej, od najniższego szczebla, czyli od samorządów, gmin, poprzez województwa i dopiero do parlamentu.
J O W-y, jak najbardziej tak, z drobną y, zmianą, to znaczy uważam, że najlepszym systemem jest J O W-y, które są uczciwe i faktycznie wygrywa ten, który zdobywa y, y, mandat, natomiast z taką drobną mutacją, że powinna być do tego lista krajowa. Tak jest w Niemczech, to funkcjonuje, uważam, że powinniśmy korzystać z dobrych wzorców.
J O W-y tak, ale w systemie mieszanym, w systemie e, według standardów niemieckich, czyli e, J O W-y łącznie z systemem proporcjonalnym.
J O W-y tak.
System mieszany, J O W-y i owszem, ale w systemie mieszanym, tak jak jest to w Niemczech na przykład.
Jestem za, J O W, za jednookręgowymi mandatami wyborczymi.
J O W-y jak najbardziej tak, natomiast w wydaniu mieszanym. Wszystkie badania wskazują, że jednomandatowe okręgi wyborcze przynoszą skutki dokładnie odwrotne od zamierzonych, to znaczy betonują scenę polityczną, a nie ją uwalniają.
Ja jestem przeciwniczką jednomandatowych okręgów wyborczych, aczkolwiek przyjmuję argumenty tych, którzy uważają, że w polskim życiu politycznym, partyjnym nie dzieje się najlepiej. Wiele też media przedstawiają takich obrazków polityków, którzy nic nie robią, zajmują się sami sobą i próbuje się powiedzieć, że istnieje też w związku z tym inny system niepartyjny, który może uzdrowić i będzie lekiem na całe zło.
Jeśli idzie o J O W-y, mam Mieszane uczucia. Każdy system wyborczy ma plusy i minusy. JOW-y na przykład, jeśli idzie o minusy, wyróżnia to, że ludzie na przykład majętni mogą osiągać mandaty. A to nie jest dobry, dobry kierunek. Znaczy ja nie zabraniam, broń Boże, kandydowania ludziom majętnym, ale kandydowanie winno być w równym stopniu i dla bogatych, i dla tych mniej zamożnych.
No jestem przeciwny jednomandatowym okręgom wyborczym, ponieważ uważam, że nie uzdrowi to naszego systemu wyborczego, a może doprowadzić do kolejnych problemów. Mogą się pojawić ludzie, którzy, których jedynym kimś, jedyną wartością będzie posiadanie, czy jedynym atutem tych ludzi będzie, będą duże pieniądze, którzy, które będą posiadać i będą po prostu mogli sobie w cudzysłowie kupić wyborców. A w przyszłości, jeśli by dostali się do parlamentu, no mogą niekoniecznie reprezentować interesy jakiejś większości, tylko na przykład swoje prywatne.